Jeśli lubisz proste karcianki, w których można dokopać swojemu przeciwnikowi, to na pewno zainteresuje Cię to, że właśnie ruszyła przedsprzedaż na Mindbuga Bojowoce. Mindbug Bojowoce jest to kontynuacja tej epicko zilustrowanej karcianki, która jest rozdzielona na dwie podstawki, czyli mamy tutaj Bojowoce Galaktyka i Bojowoce Królestwo. Obydwie podstawki wprowadzają nam nową mechanikę znaczników oktonitu, ale działających na trochę różnych zasadach. W Galaktyce będziemy zbierać jak najwięcej na swoich stworzeniach po to, aby wykorzystywać go do używania specjalnej akcji. A także daje możliwość przekazania tego oktonitu innym graczom. Dobra, ale jak powiedziałem, że wykorzystujemy ten surowiec do odpalenia naszych umiejętności, to po co mamy dawać innym graczom? I teraz wchodzą właśnie Bojowoce Królestwo, która wprowadza nam użycie oktonitu troszkę w inny sposób, ponieważ jest tutaj licznikiem. Z każdą nową turą z naszych stworów będą znikać takie kryształy i w momencie jak nie będzie już żadnego, to umiejętność się odpala. Ale na tym nie kończymy, ponieważ mamy jeszcze dla Was Tag Team rozszerzenie, czyli jest to tryb drużynowy. W takim pudełku znajdziecie ponad trzydzieści kart przeznaczonych stricte do trybu drużynowego, w którym umiejętności naszych potworów będą działać nie tylko dla nas, ale dla naszego sojusznika także. Tag Team jest kompatybilny oczywiście z każdą podstawką. W ogóle dodam, że wszystkie mindbugi można ze sobą łączyć, nie wiem, czy o tym wiecie. I został nam jeszcze jeden dodatek, czyli Bojowoce rozszerzenie, które wprowadza dziesięć nowych kart, które były dostępne na kampanii Mindbugi Bojowoce oraz rozszerzenie Tag Team. Są dostępne tylko i wyłącznie w sklepie portalu, a dzisiaj ruszyła przedsprzedaż.